Jesteśmy w namiocie cateringowym na planie filmowym. Dzisiaj mamy gości z młodzież z pierwszego liceum imieniem Juliusza Słowackiego z Przemyśla.
Koledzy jeżdżą, znaczy no my akurat jeździliśmy do Włoch na Ukrainę i koledzy jeszcze jeździli do Hiszpanii, zresztą już całe okolice.
Właśnie rekonstruktorzy poświęcają im czas, mówiąc o swojej pasji, jaką jest rekonstrukcja historyczna, ale tym samym udział w takich wydarzeniach jak plan filmowy.
Natomiast no jest jeszcze jak
Znaczy, nie mamy tutaj za wiele naszej broni, no bo akurat nie była potrzebna.
proszę bardzo, pobawcie się.
W ogóle opowiadałeś
To, co tutaj macie, to jest pałasz włoski z przełomu XVI-XVII wieku. Czasami używany w Polsce też. Polska szabla typu węgierskiego. Czekajcie, czekajcie.
Leciutkie. Nie waży dużo.
To jest akurat ciężka broń. Ona, no to pamiętaj, że twoim zadaniem jest machanie tym przez pewien okres czasu, więc jakby znaczy nas to zawsze śmieszy na wszelkich pokazach, jak tam właśnie ktoś miecz ważył 10 kilo.
A, no w sumie tak.
No, wyobraźcie sobie, że macie machać 10 kilogramami.
Ale to jest, zobacz szablę, jest zupełnie, zupełnie co innego.
Jest lekka, ale jakby tak się nią pewnie namachać przez 15 minut, to...
Tak, ta jest jeszcze akurat dobrze wyważona.
Były pałacze, które sztyk to jest ten koniec taki samy.
Były na czubku, taki czubek miał.
Pałasz. To taki czubek, no.
Ale
Były symetryczne i wtedy nadawały się do pchnięcia wprost. Ja tutaj pokażę taką dziwną broń, która się nazywała kopią turecką, albo przezywali to rożnem. I to służyło do przebijania kolczug. Jeżeli husarz ruszył do szarży, złamał kopię i dalej miał przed sobą wroga lekko opancerzonego lub ludzi odzianych w kolczugi, to wtedy wyciągał koncerz. To się nazywał koncerz. W przekroju jest kwadratowa lub prostokątna ta broń i ona służyła do cięć, do przebijania kolczugi, do nabijania, no.
nabijania. Dlatego, żeby
A jak obozowali, no to można było na tym rożnie upiec sobie kurczaka, zająca, czy co tam innego złapali wtedy.
innego szczura. Tu na czubku jest tak zwana skofia. W niej do parady wkładało się pióra strusie, żeby to było ładnie wyglądało. Pióra były farbowane na kolorowo.
Strzelało się nie na wprost, tylko z boku. Był taki myk, że wjeżdżało się między dwóch przeciwników, którzy jechali na atakującego, wyjmowało się w pistolety, pach, pach, gości nie ma. No i taki pistolet był celny do 10 metrów, 5, to w takiej zbliżeniu.
Ale efekt był piorunujący, bo głowę można było zdmuchnąć.
Jak dzieci dziękowały dawniej w klasie? Dziękuję.
To nie dzieci, to młodzież, kurczę, to już.
Dziękujemy bardzo za chwilę poświęconą.
No, taka krótka lekcja.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Witamy.
Tym razem z Ostoi Tradycji w Malawie, która dzięki swojej gościnności właściwie ma dzisiaj sporą gromadę młodzieży, 23 osoby. Przyjechała dzisiaj do stacji i do Ostoi Tradycji, aby w tym oto piecu wypiekać pierniki. Tam na zewnątrz szykuje się zupa polowa, a tak naprawdę to dzięki temu, że ci cudowni ludzie Fundacji Ułanów Króla Jana realizują projekt Kultura na wynos. W tych trudnych czasach chyba, prawda, Edytko?
Bardzo trudny, bo jesteśmy wszyscy chyba wycofani po tym roku czasu, przynajmniej tak się to odczuwa, że gdzieś to zamknięcie spowodowało trochę takie wyizolowanie, natomiast nie u nas. U nas drzwi były cały czas otwarte i miło Was gościć w tak zacnym gronie. Mamy już za sobą dzisiaj, bo wypiekamy pierniki, tak jak powiedziałaś, to prawda, to jeden z elementów, ale mamy za sobą już też przygotowanie ciasta na kolejny wypiek za 6 tygodni, bo tyle ciasto będzie dojrzewać. Także dzięki pomocy zwartej grupy już jesteśmy w takim szybkim tempie po przygotowaniu ciasta.
No ja się bardzo cieszę, bo dzisiaj tak naprawdę na taki skromny plan filmowy, a jednocześnie do bogatej chaty, bogatej otwartością, miłością, przyjechała młodzież z pierwszego liceum ogólnokształcącego z Przemyśla, z drugiego liceum ogólnokształcącego z Przemyśla, również absolwenci, którzy uczestniczyli, a właściwie brali udział w życiu tych szkół. Największa grupa z pierwszego LO, która dzisiaj tworzy właściwie waszą tradycję i tradycję przyszłości. Kultura na wynos to nie tylko w chacie, ale również w internecie. Dlatego też Ostoja Tradycji trafiła do internetu.
Zdecydowanie tak, to był świadomy, przemyślany nasz pomysł, ale nie tylko w kontekście jakby jednotorowości, tylko jak zobaczycie na kanale jest wiele playlist, bo to jest i tradycja kulinarna, i tradycja pod kątem takiej niezależności bytu, czyli uprawianie wszystkiego własną ręką i hodowla zwierząt, ale to też jest tradycja międzywojenna, no i XVII wieku, którą kultywujemy.
Tak, delikatnie wyciągamy rękę zawsze, nie? Tak, on sobie powącha. Właśnie, no. Już. I chodźcie bokiem, nie, na niego nie zwracajcie uwagi. No. Idziecie bokiem, spokojnie, także.
Dobrze. I teraz musimy zrobić tak, żeby to powiązać.
<laughs>
Nie wiem,
Tam jest lewo.
ale no.
Coś mi się to nie podoba. Tak. O, tak. Dobrze. To jest dobrze powiązane, tylko ten duży nam coś tu.
W ogóle wy się musicie zaraz poznać, bo wy nie znacie Oli, to Martynka, tak. No możecie się poznać, bo tak no. Także to ja mówię, po kolei będziecie się poznawać gdzieś tam przy różnych funkcjach, no.
Dobrze, daj tutaj.
Co robisz? Co robisz?
Załóż sobie, słychać.
Tak, ale najpierw to trzeba dobrze podsmażyć i marchewka jeszcze jest. My tutaj z Kubą przygotowujemy takie ni to polskie danie, prawda?
Pompa Team.
Pompa team. Na razie się smaży słoninka, potem dojdzie do tego cebulka, ale to dziewczyny powiedzą dokładnie, co tam jeszcze jest.
Tutaj proszę Kondzio, proszę, zobacz tutaj.
Nakręcimy. Proszę Państwa, jesteśmy w Ostoi Tradycji. Ostoja realizuje bardzo taki fajny projekt, do którego nas zaproszono, czyli Kultura na wynos.
Jakieś
Wszędzie dookoła są wolontariusze, my tylko dzisiaj będziemy jeść, wcinać Jacku dzisiaj.
no, domo, barki robione.
I połączyliśmy jak gdyby działania z dwóch stron. Tak, tutaj mamy przedstawiciela pierwszego liceum ogólnokształcącego w Przemyślu.
Polecam, druga A, Matwis.
A gdzie dajecie obierki ziemniaków?
Ja daję tu.
W sumie dobra, to ja na razie tutaj może.
Ten czosnek też tutaj, nie?
Ale to jest ciężkie.
Tak, możesz dać do tego.
Don't worry. Troszkę, no.
Dobra.
A to nasz pan kamerzysta, brawo.
Pepe.
Gdzie kucharek 6, nie ma co jeść, dlatego nas jest 5.
Nie szkodzi, nie widziała, poproś.
Proszę Państwa, więc zupa została przesłana do nas przez jednego z uczniów. I jest to zupa taka typowo polowa, gdzieś ze dawnych lat. Będzie trochę unowocześniona na sam koniec, żeby mogła po prostu smakować dobrze. Dzisiaj trochę pogoda nie sprzyja. Do słoninki, która już się roztopiła, wytopiła, będziemy dodawać cebulę. Więc już tutaj ją dosypujemy. No, w takim momencie mi telefon dzwoni.
A nie, to
Nie otwieraj, nie otwieraj.
A pokroiliście papryczkę chili? Właśnie, no to wrzuć ją tam. Jeszcze tutaj jest. A co jest z czosnkiem? Ktoś go ugniótł? Wiecie co, najpierw, słuchajcie, tak, tylko najpierw, dobrze, tylko najpierw, dobra, czosnek jest cebulą. Wiecie co, trzeba jeszcze pokroić papryczki, bo te papryczki musimy dać tam do środka, prawda? Ziemniaki na samym końcu. Jeszcze marchewki.
Myślałam, że bardziej.
Tak naprawdę kultura na wynos albo nie czas na pasję. Dla nas zawsze jest czas na pasję, dlatego zapraszam Was tym razem do środka. Wyście już dzisiaj tutaj byli, ale zapraszam pozostałe osoby, żeby zobaczyć finalny efekt pracy naszej młodzieży, która pracowała pod okiem Edytki i upiekła wspaniałe pierniki. Zachęcam do środka. Witamy!
Zapraszamy. Zapraszamy, moi drodzy. Część z Was uczestniczyła dzisiaj aktywnie w przygotowywaniu pierników i mamy te pierniki na tym stole w dwóch wydaniach. Pierwsze to przygotowane wspólnie ze mną przez młodzież ciasto. I to jest ciasto, które teraz będzie leżakowało 6 tygodni. Wracając do pierników, ciasto będzie dojrzewać, a efekt finalny, czyli już pierniki upieczone z ciasta, które dojrzewało 6 tygodni, widzicie na stole. I teraz za tą waszą pracę, bo to, że część pracowała przy piernikach, a część pracowała przy kotle, za tą waszą pracę, tak, ten szlachecki poczęstunek w Ostoi Tradycji dzisiaj dla was. Jak te pierniki spożywano w XVII wieku? Przede wszystkim one były przekąską przed daniem głównym, bo w Polsce szlacheckiej słodkie przekąski się jadano przed daniem głównym. Więc tak, instruktaż jest taki, jak wspomniałam. Delikatnie masło na piernik od tylnej części, żeby łatwo było nałożyć gruszkę w miodzie. I to jest zestaw do spróbowania, także po kolei bardzo proszę, częstujcie się.
Części, w sensie...
Od tamtej płaskiej.
Hej, no. Żeby ci łatwiej na o tej płaskiej.
No,
Nie ukradnijcie ze skrzynki, bo mają być z miodem, więc masło jest na stole.
Co?
O matko.
No, no.
To chyba nie jest.
Chyba nie aż tyle.
Delikatnie.
Odrobinę.
Brać?
Nie, nie ukradnijcie, bo dajcie.
Dobra.
Dobra.
Jak pachnie, o Jezu.
Moment, najpierw sam piernik.
Też właśnie tak chcę.